Siema, z tej strony znowu MrDzojson i zapraszam was już do drugiego odcinka mojej serii Minecraft. Ktoś może się zdziwić, tyle to zrobiłem nowy świat. Pewno jakby ktoś się skapnął. No i zaczynamy let's play. Select World. No, trochę zrobiłem, łóżko zrobiłem. Przetopiłem trochę żelaza. I właśnie. Z żelaza, właśnie, które wykopałem z takiej rudy, nie da się nic zrobić. Trzeba mieć przetopione żelazo. A przetopić żelazo trzeba zrobić w piecyku, który robimy z kamienia. Przepraszam. Ustawiając w ten sposób. Tu jeszcze tak powinno być dwa, tu i tu. I tu mamy wtedy piecyk. A, tu właśnie mi się przetapia. No to dołożę jeszcze to. No i tutaj łóżko zabiorę sobie. Zaraz się stąd wyprowadzamy. I właśnie, co jest za drzwiami? Kopię sobie, kopię sobie. A tu nagle ta jest kopalnia, którą właśnie w tym odcinku będziemy zwiedzać. Tu jest trochę węgla na start. I już mamy <laughs> pierwsze znalezisko na start. Jest w nim żelazo. No i węgiel oczywiście. Uuu, ale będę miał węgla. No to ja tam schodzić raczej nie będę, ale chyba siedzę na Peacefulu. Zaraz zobaczę. Ta jest, bo budowałem, to siedziałem na Peacefulu. Na swoim świecie normalnym. Teraz obecnie właśnie mi się wrzuca filmik drugi na YouTube. Pierwszy znaczy się. A wiecie co? Nie będę wydobywał tutaj tego węgla. Obecnie mi się wrzuca drugi odcinek na YouTube. No i jak tam później zrobię cięcie, jak będę już miał go wrzucić na mój pierwszy odcinek już do internetu. Zrobię przerwę. Wezmę już, wrzucę odcinek, ten dokończę i od razu już tak samo wezmę go, wrzucę. Musi być tu jeszcze jeden. Nie ma. No jak nie ma, no to nie będziemy się ryć. Co najgorsze, nie mam drogi ucieczki. Ja się boję pająków. Gdzie one są? Ja się boję. Nie no, przepraszam was za to, ale ja muszę wziąć sobie na Peacefula. Pierwsza jaskinia będzie na Peacefulu. Druga już obiecuję, że będzie na pewno na normalnym poziomie, bo ja się boję pająków.
Jedno z najohydniejszych potworów. Zombie tak naprawdę jest fajny, szkielet jest fajny, creeper. Niektórzy mogą sądzić, że jest głupi, a ja tak naprawdę myślę, że jest fajny. Kiedyś mi <laughs> w kopalniach odkrył drogę do 4 albo 5 diamentów. Więc ja go lubię. Nie wiem jak inni. Co z innymi. A właśnie mi tu koń rży ze mnie pewnie. Zaraz do was wracam. Jestem z powrotem. Musiałem odebrać domofon. Przepraszam. No, pójść do domofonu. Zaraz lecę na boisko. <laughs> Lecę. Idę. Jadę, znaczy się swoim skuterkiem nowo zakupionym. Tak, tak. Dobra, tam pod górę nie chcę. Uuu, złoto. Uj, myślę, że ja tu dłużej posiedzę. Już sobie od razu wykopiemy. Później nie wiem jak trafię, <laughs> będę chyba kartografera potrzebował. Ale ani mi się nie chce ściągać, nie będę cheatował. Nie ma co. A tylko F3 będę... Grzybek! Nie no, żartuję, najpierw żelazo. Żelazo ważniejsze od grzybka. No, w każdym razie według mnie. Sporawo tego tu. Przepraszam, że tak cicho, ale zapomniałem, że w ogóle nagrywam. Przepraszam. Już gołębie, kurwa, stroją mi na dach. No, nie wiem ile już no nagrywam. Ale zaraz najprawdopodobniej <laughs> chyba będę kończył. Wezmę to na dwa party. Bo nie wiem jak się czasowo wymieszczę. Sporawo. Dobrze, że wziąłem <laughs> Peacefula. Powiem szczerze, cieszę się. Pierwszy raz się cieszę, że wziąłem Peacefula. No, bo mi kilofów i to i to braknie. Jak będę tak kopał dalej. Nic więcej nie ma, nic więcej nie ma. Dalej nic nie ma. Koniec nareszcie. I nareszcie żelazo. Tak dawno tego żelaza nie było. 5 sekund temu. O. <laughs> No i węgiel. Dobra, węgla mam w 3 dupy, nie będę kopał, bo mi kilofa braknie. Później jak wezmę żelazny kilof zrobię, to przyjdę i tu wykopę sobie to złoto. Przepraszam, myszka mi szwankuje. Złoto, nie wiem, chyba można. Nie, nie można kamiennym. Jeszcze tutaj ta, <laughs> nie odwiedziemy tu. A!
To jest redstone. Można go wykopać tak samo również. <gasps> Lapis lazuli tam jest. Ja pierdzielę, ale jaskinia. Że tak powiem, w pizdu tego wszystkiego tu jest. O, i pierwszy kilof się skończył. O, ja nie wiem, czy ja dojdę do tego. Do domu, nie musząc się zabijać. Co to, kolejna? No patrz, patrz, patrz go, patrz go, no nie. Taka jaskinia. Oj, pewno nic nie widzicie. Też to mam, jak oglądam filmy. A propos, zapomniałem o moim koledze, którego też chcę zareklamować. Jest nim Rox MB. Kręci on fajną serię, też Minecrafta. W pizdu tego tutaj tego jest. Minecraft Extreme Adventures. Jest to teraz sezon drugi obecnie kręci, ale już dobiega końca i jest odcinek sezon trzeci. Oczywiście po 20 odcinków w każdej serii. Dojdzie do 60, to będzie koniec serii trzeciej. I zastanowi się, czy dalej kręcić, czy już nie kręcić serii Minecrafta. Powiedziałem kolega, no nie to, że kolega, <laughs> tylko chciałbym być jego kolegą. Znaczy nigdy w ogóle z nim nie gadałem ani nic. Dobra. Lapis lazuli. To jest blok, z którego robi się kolorową wełnę. Cholera, później nie trafi. No nie, nie trafię, no. No gdzieś tam z góry zleciałem, ale nie wiem skąd. Tak, tam gdzie byłem. <gasps> Diament tam jest. Uj, muszę sobie tu oświetlić. Tam jest diament. To co widzicie, to jest diament, najcenniejszy surowiec, z którego można zrobić kilofy i te takie. A, nie, nie wierzę. <laughs> Drugi odcinek, a ja spotkałem diament. Lapis lazuli? Nie, no znowu diament. Omygy. Nie, dobra. Ja tu może, <laughs> jak zrobię żelazny kilof, to już będzie drugi part. Że to spokojnie wpadł tu. Lapis lazuli. Woda. I tam jest diament. Nie wiem, czy to jest kolejny, czy to jest ten, który znalazłem. Tak, to jest ten, który znalazłem. Oh my god, 4 diamenty już na starcie, już mam kilof. Tam jeszcze widziałem 2, to już jest łopata. OMG! Boże, <laughs> przepraszam, ale to jest mój drugi odcinek, a ja już mam... Nie, a ja już mam ten... Diamenty, no będę miał diamenty, przepraszam. No, źle się ująłem. Tak, może wrócę i w drugim parcie tutaj przyjdę. Nie wiem, czy kręcić, czy nie.
Mam na to na zastanowienie się parę sekund. O, dojdę do domku, teraz na cięciu. Zrobię kill off. I na tym zakończę najprawdopodobniej. Shit, nie trafię do domu, nie trafię. Nie. No żartuję. Z góry przyszedłem na pewno. Przepraszam, ja czasami takie głupoty będę mówił. Ale no po prostu to w sobie, że takie głupoty mówię. Na lekcji tak samo. A później uwagi są. Stąd, znając życie, przyszedłem z dołu, nie z góry. No i mówiłem, <laughs> że się zgubię, to się zgubię. Przeważnie mam rację. Tak, bo pamiętam, bo tu schodziłem. OMG. OMG. I z tego miejsca chciałem polecić jeszcze coś. Piosenkę, którą ostatnio bardzo słucham do Minecrafta. Jest to Sexy No No No. Czyli Sexy No No No. Fajna piosenka, polecam. Dochodzę do domku, <laughs> miałem wziąć cięcie zrobić, ale jednak nie trzeba. I like that. Fajne. To już jest moja <laughs> kopalnia, z której mam już gotowe materiały. Zobaczmy, dzień, noc, bo ja miałem rozkręcić pod nią właśnie, jak ja dawno na powierzchni nie byłem. Ciężkie wejście, potwory mi nie wejdą. Musiałaby się naskakać. Dzień jeszcze, ale to już jest końcówka, to może bym coś porobił. To jest świniak. No. No pierwszy odcinek to był bardziej mój poradnik, w drugim odcinku to już jest bardziej let's play. No bo co ja tutaj poradniki robię, jakie no. O, wpis do tego tu jest. OMG. No to co, łóżko też tu walimy. Tak, i odcinek się skończy, jak będę leżał w łóżku. <laughs> Z kim nie pytajcie się. <laughs> Ja żartuję. No, widzicie, mówię. Ze mną będzie śmiesznie, fajnie. Z poczuciem humoru. Nie tak jak inni, tylko by grali. Między innymi Junior z Juniora i Zachy. Taki jest, że wszystko na poważnie bierze. Raz na jakiś czas żartuje, tylko sobie. Sobie zrobimy 2 kilofy już. No i proszę, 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 jaki jestem kozak. Dobra, ja może zakończę pierwszy odcinek i pójdę na boisko, przyjadę i nakręcę drugi. No to do zobaczenia. Na razie, cześć. Z tego miejsca zapomniałem dodać. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Cześć.